Słuchajcie, tak to wyprowadziłem. Tutaj przez szybę wychodzi rurka. Idzie tutaj pod maskę. Trochę ten przewód jest za długi, ale nie ma żadnego nożyka, żeby przyciąć. Tutaj w podszybiu kilka obrotów, cyk i wchodzi tutaj do filtra. No jest jakiś prześwit, mam nadzieję, że nie zaszkodzi w ten, w ten sam, w ten sposób samochodowi. No trochę będzie bogatsza chyba ta dawka powietrza. No cóż, zobaczymy, jakie będą efekty. Mam nadzieję tylko, że tutaj nie zostanie przygniecione tak, żeby ograniczyć przepływ. I tylko takie mam oczekiwania. Zaraz zresztą sprawdzimy. Cyk. Widzicie, trochę się to domknąć nie chce. Ja na siłę też nie chcę tego ograniczać mu tego przepływu. No ale jednak boję się za bardzo tego, że mi weźmie i mi wyrwie tą maskę. O. Mam nadzieję, że tam jednak ten przepływ będzie. Dobra, sprawdzamy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to, jak to będzie w praniu. I zrobimy nawet taki test na postoju jeszcze. Jak odpalę silnik. On jest już nagrzany, bo sobie wjechałem tutaj z miasta. Wyjechałem, więc... Dobra, słuchajcie, widzicie obrotomierz, jak to pracuje. Ja tu już kabelek wezmę i sobie cyknę troszkę i zobaczymy, jak reagują obroty. Tylko kurczę, nie widzę tutaj światła. No nie mogę trafić. O! O! Widzieliście, co się stało? O! To jest właśnie gaz. Ja nogą nie daję. O, nogę mam, nogi mam tutaj. Proszę bardzo. O, słyszycie, co się dzieje z samochodem. Zobaczymy, jak on się teraz będzie zachował na trasie. To jest dziesięć atmosfer, przepływ jest dość duży, ale nic nie wybuchło. Więc słuchajcie, yy, tak, kamerkę włączam. Włączę, powiedzmy, Janosika jakiegoś, po to, żebyście widzieli, jak się, jak będzie reagowała ten, yy, prędkość pojazdu. Ja mu dam, yy, będę próbował, wyrównam najpierw prędkością do stu kilometrów na godzinę i później włączę gaz i zobaczymy, czy on przyspiesza, czy on się zaczyna dławić. Jak się zacznie dławić, to ujmę tego gazu. No, na razie nie mam innej, innego możliwości, innej możliwości regulacji dopływu gazu, jak tylko dodawanie i ujmowanie. Tu zamknę szybę, bo żeby mi nie było za, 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 za zimno. Dobra. I włączę Janosika po to, żebyście widzieli po prostu, czy bardzo du-, czy w jakim stopniu ta prędkość maksymalna wzrośnie. Znaczy maksymalna. No prędkość jazdy przy, przy, przy nodze wciśniętej tak, żeby jechał sto na godzinę. No. Dobra, to do zobaczenia.